W jakich okolicznościach był wasz pierwszy raz?
Ciekawych.
To znaczy?
No to fajnych.
Ale to jakiś nowo napotkany facet, czy facet w związku?
Nie. A to chyba nie twój interes. <laughs>
Ale ludzie są ciekawi.
Oj, niech nie będą.
Karolina. Ewelina. Angelika. Klaudia. Cześć, cześć. Cześć, takie pytanie mam do ciebie. W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
Ale pierwszy raz w sensie...
Z facetem.
Ale dlaczego to pytacie?
No bo ludzie są ciekawi.
E, no, jakby nie muszę odpowiadać na takie pytania.
Jak to nie musisz?
No, normalnie.
A ja cię proszę.
No, nie.
A za pięć złotych? Cześć dziewczyny. W jakich okolicznościach był wasz pierwszy raz?
O kurczę, ale to ciężkie pytanie.
Eee, e, to jest fakt.
<laughs>
Nie, bardzo ciężkie pytanie.
Ale w jakim celu wy to e, <laughs> nagrywacie?
Znaczy ja, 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 ja cię kojarzę akurat, to, to...
Informatycznym.
Informatycznym, ale pan to nagrywa, no więc...
Tak, no, no, ludzie są ciekawi, jak to było.
Tak, a ja, nie, ja cię kojarzę, tak, tak.
E,
Bo jedni mieli na Tinderze w pierwszym spotkaniu,
Nie, to aż tak źle
na
inni...
nie było.
Tinderze? To nie, no to bez przesady, to na Tinderze to...
Aż tak źle nie było, spoko. Czekaj, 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 czekaj.
No powiedz swoją historię.
Staram się kojarzyć yy, brzoza.
E,
Dokładnie tak.
Tak.
o kurczę, <laughs> jak ja mam swoją historię opowiadać, to będzie bardzo ciężko.
Posłuchamy.
<laughs> Chyba nie.
Może lepiej nie, Aśka.
<laughs> Może lepiej nie.
A dawaj, posłuchamy. Słyszę, że to będą na pewno ciekawe sytuacje.
Aśka, nie rób tego.
No na, pe- na pewno nie pozytywne.
Mm, nie rób tego.
<laughs> Nie.
No ale to tylko pierwszy raz.
No tylko, ale dla mnie i aż.
I jak on wyglądał?
Właśnie nie wiem. <laughs> To jest najgorsze.
Nie pamięta.
Ale to było po alkoholu, tak?
Ale nie, wiesz co, lepiej nie pytaj, bo dzisiaj ma trzydziestkę, więc daj spokój.
Tak, ja mam dzisiaj w ogóle urodziny.
Tak.
Trzydziestkę?
Trzydzieste, tak.
Tak, stara
Tak.
Jesteś młodsza ode mnie.
dupa z ryja. Ale to, to już jest starość, daj spokój.
Ale ja mam dzisiaj urodziny, ja się bawię.
Ona ma sklerozę, demencję.
Właśnie się zastanawiamy, gdzie tu pójść.
Męża masz?
Nie mam.
Już dawno.
Dlaczego?
Yy, <laughs> bo się rozwiodłam.
Czemu?
Yy, czemu? Yy, yy, tak wyszło po prostu.
Zdradziłaś ty czy on? Czy, czy nie zaspokajał?
Yy, powiem ci szczerze, że <laughs> w sumie trochę racji masz.
Ale to już było, to już było.
E, czy, czy rozmiar ma znaczenie?
Nie.
Jak wyglądał twój pierwszy raz?
Ojej, ale jaki pierwszy raz?
Z facetem.
Ojej, nie pamiętam.
Byłaś pijana. Tak? A to było na imprezie gdzieś?
Tak.
Ale to nowo spotkany facet, czy jakiś miłość?
A czemu zadajesz takie pytania? A mogę być nienagrywana?
No po prostu... Nie.
Wolałabym nie.
Dlaczego?
Bo nie chcę.
No ale ludzie chcą.
No ale ja nie chcę.
Ale to na żywo idzie.
Ojej.
Na razie pięć tysięcy osób nas ogląda. No jak już się oglądają, to możesz mówić dalej.
No to... Nie, wstydzę się. Jeszcze, jeszcze mama obejrzy.
Czego się wstydzisz? No to co, no normalne, a co myślisz, że mama święta była?
No chyba tak.
Bo z tatą.
No.
Ale przed tatą też może miała.
Wolę nie wiedzieć.
No dobra. Gdzie idziemy?
Do domu.
Zapraszasz.
Pytanie.
Jak wyglądał twój pierwszy raz?
Jak wyglądał? Eee, wyglądał w taki sposób, że nie byłem do końca usatysfakcjonowany z tego wszystkiego. Aczkolwiek mogło być gorzej, bo wiem, że bywały gorsze razy, także ogólnie było dosyć spoko.
To było z kobietą, z którą pan był ile?
Rok.
I rok trzeba było poczekać.
No nie, nie, nie do końca. Trzeba było trochę krócej poczekać, tak dwa tygodnie.
<laughs> Przez A T V.
A jaki to kanał?
Ja go znam.
Jak wyglądał twój pierwszy raz?
O kurwa, nie pamiętam, gościu. Było w Bułgarii, jak miałem, nie wiem, czternaście lat może.
A to było z Bułgarką czy z jakąś Polką?
Z Polką, tylko miała imię dziwne. Mariana, Marina, coś takiego.
Może Ukrainka?
Nie no, Polka była. Przynajmniej tak mówiła w wywiadzie.
Czyli ładnie mówiła po polsku.
Nie pamiętam.
A długo było, długo z nią byłeś, czy to jakaś po prostu wakacyjna miłość?
Nie no, wakacyjna bardziej, bo byliśmy na kolonii.
Dobra, <laughs> dzięki. Wszystko przeszkadza, przerywa te wywiady.
Jestem gotowa, no dawajcie.
Gdzie pierwszy raz robiłaś loda?
Nie, spierdalaj, Paweł Szewczyk.
Ale to dobre pytanie. <laughs>
To jest bardzo Nie, nie robiłam, nie robiłam.
Bierzesz mnie? Dobra, daj ten mikrofon. Chujowo wychodzi. Dobra. Magda, gdzie i kiedy pierwszy raz robiłaś loda?
Nigdy nie robiłam.
Serio? Nie chciałabyś nic spróbować?
Nie.
Dlaczego?
Ponieważ nie.
Ale dlaczego? Nie myślisz, że to było fajne uczucie?
Myślę, że nie.
Ale gdybyś miała faceta, który w sumie by chciał tą korzyść jakby mieć i tak dalej, nie poświeciłabyś się dla niego?
Słucham ciebie i nie. <laughs>
Chujowe pytanie, chujowe... Idziemy dalej w miasto, chodź chłopak. <laughs>
Dawaj, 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 brzoza.
No.
Słucham ciebie teraz.
Czy rozmiar ma znaczenie?
Ma. Ma tak, ma, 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 no ma.
W jakim sensie?
Koniec, kurwa, mikrofon, nie ma, ma, ma.
No w sensie... Paweł, nie odzywaj się. <laughs> W sensie jakim ma...
No bo jak na przykład będzie trzydziestocentymetrowy, to może być za duży i co wtedy?
Ten mniejsze było okej, ten duży boli.
Tak jak Paweł powiedział. <laughs>
Czyli wtedy dwanaście centymetrów jest okej.
No nie. <laughs> No nie wiem, nie umiem tego ocenić. Hello.
No to się patrzy, o tyle to jest trzydzieści, a, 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 a tyle jest dwadzieścia.
Nie znam się, nie znam się. Jestem po inżynierii produkcji, ale... Aha, to jest dwadzieścia?
No tak, no zawsze facet tyle może jest dwadzieścia.
No to tak trochę sobie, sobie przeliczyłeś. <laughs>
To tyle jest dwadzieścia!
Nie, no słuchaj, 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 słuchaj brzoza. Trochę sobie tak bardzo zawyżyłeś te i zamieszyłeś tak trochę.
Nie no, ja zawsze mówię, że tyle jest dwadzieścia.
No to tak trochę...
Kobieta się pyta, czy no tak, z dwadzieścia mam.
No to nie masz.
Ale wiadomo, że jak
No to nie masz, no to nie masz. <laughs>
że jak wyjmę,
No dobra, okej, okej.
cały czas zła miara.
No okej, dobra, dalej pytanie. No słucham.
Nie ma więcej pytań, bo nie chciałaś odpowiadać.
No bo, no bo cię zagięłam.
Nie chciałaś, nie chciałaś odpowiadać, gdzie się, gdzie loda pierwszy raz zrobiłaś.
Czekaj. No chyba nigdzie.
Dobra, to gdzie y, facet ci pierwszy raz trzaskał minetę?
Nie pamiętam.
Jak nie pamiętasz, najebana byłaś?
No nie, bo miałam tylko jednego faceta.
Czyli z jednym facetem uprawiałaś seks.
Tak.
Słuchawki, kurczę, powinieneś mieć na uszach. Już nagrywasz? Tak W jakich okolicznościach straciłyście swój pierwszy raz?
Ja w normalnych. A ja? Takich no...
Było to z facetem, którego kochasz, tak?
Tak, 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 dokładnie.
A ja chyba na jakiejś kurwa łące.
Ale z facetem z miłości, czy jakiś przypadkowy gość?
Tak, nie, z miłości, tak.
Zabrał cię na łąkę.
Tak, na piknik. Było romantycznie.
Na piknik. Dobra, dzięki. Jak wyglądał twój pierwszy raz?
Ty, normalnie.
Ale pierwszy raz pytasz, kurwa, o co pytasz?
Ale jakie okoliczności? No w jakich okolicznościach?
No ale pierwszy raz...
Ale chodzi ci o seks, czy kurwa picie
O...
No seks, seks!
wód, piwa, kurwa, cokolwiek?
No seks, no a co?
No to mów prosto, kurwa.
Normalnie, za łeb i do dzioba, kurwa.
A widziałeś, kurwa, jak w średniowieczu, kurwa, yy, zdobywali, kurwa, kobiety?
Nie, jak?
No brał za łeb, kurwa, do jaskini, napierdolił dzid, kurwa, i była jego. <laughs>
Ale o co chodzi?
W jakich okolicznościach straciłaś swój pierwszy raz?
Nie straciłam.
Czy jesteś dziewicą?
Ale nie mówi się, że straciłaś swój pierwszy raz.
A co się mówi?
Przeżyłaś swój pierwszy raz.
To to jak przeżyłaś swój pierwszy raz?
Nie powiem.
Ale taki pamiętliwy był? Czy z przypadkowym facetem, tak, w bramie?
Słabe to pytanie.
No to słabo odpowiada, że muszę ciągnąć za język. Może koleżanki chętne będą bardziej rozgadane.
W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz? Jak on wyglądał?
Jeszcze nie było go.
Ile masz lat?
dwadzieścia trzy.
A jesteś dziewicą? Ale analna dziewica się nie liczy.
Wszystko.
Tak? No na co czekasz?
Na szczęście.
Jak wyglądał twój pierwszy raz?
Jeszcze nie był.
A ile masz lat?
Mało.
To znaczy?
Bardzo mało. Na ile wyglądam?
Na dwadzieścia.
O kurde. Ja się napiję za to.
Lepiej, miłego.
Mój pierwszy raz był z moim mężem.
Obecnym mężem.
Obecnym mężem.
I po jakim czasie był?
E, Po pół roku.
A to wtedy był jakiś ten e, romantyczny wieczór, jak postarał się?
Tak.
Jakieś szczegóły?
E, Nie opowiem, bo nie chcę.
Okej.
Nie, ja po prostu byłam ciekawa.
Jak wyglądał wasz pierwszy raz?
Ale chujowe pytanie.
Dlaczego?
Ale co to jest za telewizja?
E, T V Trwam.
Przepraszam, ale... Przepraszam, już zacząć biec?
Czy nie pogadamy?
Nie.
Jak wyglądał twój pierwszy raz?
Nie mam jeszcze pierwszego razu ze sobą.
A ile masz lat?
trzynaście. To nielegalne.
A co robisz o pierwszej w nocy bez rodziców?
Nie, ja na spokojnie, pilnuję domu.
Czyli Wisła jest twoim domem.
No, powiedzmy.
Jak, wygl- jak wyglądał twój pierwszy raz?
Jezus Maria, nie będę odpowiadała na takie pytania.
Czemu takie jakieś szmaciarskie pytania?
Normalne. Przecież mogą być odpowiedzi różne.
Nie wierzę, że to jest jakiś poważny program.
Nie, sorry, nie będziemy odpowiadać.
To do rady, rady, do rady. Jak wygląda wasz pierwszy raz?
Nasz pierwszy raz? Ale jaki? Czego pierwszy Z facetem mój pierwszy raz?
raz? Z facetem twój pierwszy raz.
Jak wyglądał?
No tak.
Nie było jeszcze.
A ile masz lat?
czternaście i pół.
Na pewno nie.
<laughs> Nie, dziewiętnaście.
Jesteś dziewicą.
No.
A ty?
Ja tak samo, tylko że mam osiemnaście.
I na to czekacie.
Na tego jednego.
No, dokładnie, na tego jednego.
Ale proste pytanie.
Słucham. Można repeticję сделать? A można dwa dumia?
<laughs> Nagrywasz? I jak wyglądał twój pierwszy raz?
O Boże, no chłopaki! No nie dzisiaj.
No właśnie to o dzisiaj chodzi, że tak po alkoholu to się łatwiej mówi.
No a czemu tylko po alkoholu?
No bo bez alkoholu to się ludzie wstydzą, a po alkoholu są otwarci.
Takie, że my możemy сказать i trezwo.
Na dwa słowa ему скажите нормально.
Można po-ruski?
No, nie ma.